I dzień dobry, witam, witam was wszystkich. Dzisiaj jesteśmy razem, żebyśmy zdrapali calutki karnet wiśniowe siódemki. I zaczynamy od razu przez pierwszy ticket, pierwszą zdrapkę. Op, mamy co tutaj? Cytryna, arbuz. Gra jest bardzo łatwa, trzeba tylko znaleźć numerkę siódemkę i wygramy, co jest pod spodem po prostu. Inaczej mamy tylko takie fajne, małe, malutkie logo. Tu tutaj mamy kwiatek, winogron, banan, śliwka, jak widzicie, motylek, truskawka i awokado. Czyli ta pierwsza zdrapka nic tutaj nam nie da. I od razu lecimy na następną. Jak widzicie, bardzo łatwa gra, bardzo szybko się zdrapuje. Ananas, arbuz, kwiatek, cytryna, winogron. I widzicie, jak widać, tutaj mamy siódemkę, to zobaczymy później, co mamy pod spodem. Tutaj banan, truskawka, robak <laughs> i śliwka. Ok, zobaczymy, co się chowa przed siódemką. I to będzie piątka, 5 złotówek. Ok. Lecimy na następną. Op, let's go. Co tutaj mamy? Ananas, słońce, kwiatek, truskawka, robalek mały, śliwka, cytryna, banan, arbuz i motylek. Tutaj nic nie będzie. Lecimy na następną zdrapkę. Tak. Mamy motylek, cytrynkę, kwiatek, winogron, robaczek, <laughs> słońce, śliwkę, banan, arbuz i awokado. Tutaj też nic nie mamy, moi drodzy. Lecimy na następną. Mamy dużo dzisiaj do zdrapania. Mamy 50 zdrapek, z tego co pamiętam, tak? Robalek, arbuz, motylek, awokado, truskawka, kwiatek, banan, słońce, śliwka i cytryna. Tutaj też nic nie będzie. Lecimy na następną. Ok, co tutaj nam pokaże się? Awokado, słońce, śliwka, arbuz, truskawka, cytryna, winogron, banan, ananas i kwiatek. Tutaj też nic nie ma. Następna zdrapka.
Będzie tutaj awokado, cytrynka, winogron, motylek, śliwka, robalek, arbuz, słońce, banan i truskawka. Tutaj też nic nie będzie, moi drodzy. I możemy lecieć dalej. Ok, następno winogron, awokado, motylek, truskawka, tak, robalek, kwiatek, cytryna, słońce, banan i arbuz. Tutaj też nic nie ma, moi koledzy. I lecimy dalej. Tak. Tutaj cytrynka, motylek, ananas, śliwka, arbuz, arbuz, słońce, kwiatek, robalek, truskawka i banan. Cały czas nic. Lecimy dalej. Tak. Mam nadzieję, że jakaś siódemka tutaj będzie. Mam dużą, dużą nadzieję. Ananas, arbuz, przepraszam, winogron i właśnie, jak mówiłem, mamy naszą siódemkę ulubioną. Zobaczymy, zaraz skończymy najpierw. Tak, kwiatek, przepraszam, banan, motylek jest tutaj i awokado, co się chowa przed siódemką. Tak, tak i to będzie jeszcze raz 5 zł. Ok, 5 zł na tą zdrapkę i lecimy dalej. Tak. Tutaj będzie co? Cytryna, arbuz, kwiatek, awokado, śliwka, motylek, ananas, winogron, robalek i banan. Ta zdrapka jest przegrana i możemy lecieć na następną. Tak. Ok. Tutaj będziemy mieć arbuz, śliwkę, robaka, winogron i słońce, cytrynkę. O, przepraszam. O, musiałem wymyć mój patyk. Truskawka, kwiatek, awokado i banan. Ok, ta też jest przegrana. Lecimy na następną od razu. Tyk. I tutaj zaczynamy przez awokado, arbuzik, winogron, słońce i motylek. Ok. Cytrynka, biedronka. No biedronka to się nazywa. To jest biedronka. Dopiero teraz zauważyłem, że to jest biedronka, koledzy. Kurde, nie no, ja myślałem, że to był robak. <laughs> Biedronka, okej. Truskawka, kwiatek, I śliwka, o nie, no jaki przegrana zdrapka. Możemy lecieć na następną, koledzy. I też będę to nazywał biedronek, a nie robak, ok? Spróbuję. Śliwka, ananas, banan, winogron, truskawka, kwiatek, motylek, przepraszam, słońce, arbuz, tak? Tak, arbuz, cytrynka i kwiatek. Tutaj też nic nie ma. Lecimy na następną. Tak, ok. Słońce, banan, awokado, kwiatek i winogron. Później mamy motylek, śliwkę, arbuz, ananas, ananas i truskawka. Co nie będzie siódemki, możemy lecieć na następną. Przegrana zdrapka. Ok. Ta tutaj. Zaczynam przez truskawkę, śliwkę, słońce i mamy naszą ulubioną siódemkę, co zobaczymy później, co jest pod spodem. Tutaj co mamy? Cytrynka, winogron, biedronka, awokado i arbuz. I przed siódemką się chowa 5 zł cały czas. Ok, 5 zł za tą zdrapkę. Bierzemy, ale to nie jest nic specjalnego. Ale nie mówię nie. Następna śliwka, cytrynka, banan, awokado, kwiatek, słońce, biedronka, truskawka, ananas i arbuz. Ok, tutaj też nic nie ma. Następna poproszę. Tutaj truskawka, śliwka, ananas, awokado i arbuz. Na razie nic. Motylek, biedronka, banan, winogron i cytrynka. Ok. Tutaj też nic nie będzie. Lecimy na następną. I jeszcze raz, co mamy? Biedronka, truskawka, winogron, motylek i śliwkę. Ok. Później mamy tutaj ananas, kwiatek, słońce, cytrynkę i awokado. Tutaj też nic nie będzie, moi drodzy. Czyli możemy zacząć następną. Jeszcze mamy do wydrapania dzisiaj. Jeszcze na jednej półce nie jesteśmy i mamy naszą ulubioną siódemkę, to już fajnie. Nawet nie wiem, czy możemy mieć dwie siódemki w tej grze, wiecie? Nawet mi się nie wydaje właśnie, ale i tak zdrapiemy do końca pewnie. Zobaczymy, co się chowa przed naszą ulubioną siódemką. Cały czas 5 zł. I to będzie 5 zł na tą zdrapkę. Ok. I możemy lecieć dalej.
Mamy motylka, arbuz, truskawkę, awokado, kwiatek, cytrynka, śliwka, ananas, winogron i biedronka. Ok, tutaj nic nie będzie, moi drodzy. To znaczy, że jedziemy dalej. Ok. Czyli tutaj biedronka, śliwka, awokado, kwiatek i cytrynka, tak. Później mamy ananas, banan, słońce, motylek i truskawka. Tutaj też nic nie będzie. Ok, następna. Pyk. Let's go. Truskawka, cytrynka, kwiatek, winogron i śliwka. Ok. Biedronka, słońce, motylek, awokado i ananas. Ok. Cały czas nic tutaj nie widzę. Czyli następną poproszę. Let's go. Banan, kwiatek, truskawka, słońce, motylek, winogron, cytrynka, biedronka, awokado i śliwka. Ok, tutaj też nic. Dalej lecimy. Może jesteśmy na połówce już, bo może nawet więcej Wam powiem, bo dosyć szybko to idzie. Winogron, truskawka, arbuz, ananas i mamy naszą ulubioną siódemkę. Tak, zobaczymy szybko, co jest tutaj. Tak, tak, tak. I słoneczko. Ok, co jest pod siódemką, już Wam pokazuję. O, 10 zł. O, już lepiej niż piątka. Ok, 10 zł na tej zdrapce. Super, super. I możemy lecieć na następną. Ok, następna. Mamy śliwkę, ananas, truskawka, słońce, kwiatek. Później cytrynka, winogron, biedronka, motylek i arbuz. Ok, to na tej nic nie będzie. Lecimy na następną. Tak. Śliwka, truskawka, motylek, winogron, ananas. Ok. Później awokado, banana, słońce, cytrynka i kwiatek. Ok, tutaj też nic nie będzie. Op, następna. Już Wam pokazuję, tak. Lecimy.
Mamy śliwkę, cytrynkę, motylek, banan i awokado. Nie mamy siódemki tutaj. Później mamy kwiatek, ananas, truskawka, słońce i arbuz. Nie, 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 nie. Ta też jest przegrana zdrapka. Okej, lecimy dalej, koledzy. Tak. Mamy winogron, awokado, truskawka. Mamy naszą siódemkę tutaj ulubioną. Okej, super. Banan, później biedronka, arbuz, śliwka, słońce i kwiatek. Mamy naszą siódemkę, ale nie wiem, czy widzicie, ja już widzę, wiemy bardzo dobrze, że to jest, no tak, 10 zł. Lepiej niż 5 cały czas, jak wam mówię. 10 zł na tą zdrapkę, fajnie, okej. Następna poproszę, okej. Czyli tutaj mamy banana, cytrynkę, ananas, biedronka, śliwka, później awokado, kwiatek, truskawka, słońce i arbuz. Okej, lecimy dalej. Ta nic nam nie da. Czyli później biedronka, arbuz, motylek, przepraszam, banan, słoneczko, cytrynka, awokado, winogron, ananas i kwiatek. Tutaj też ta nic nam nie da. Lecimy dalej, koledzy. Tak, śliwka, słoneczko, biedronka, awokado i banan. Ok, później co mamy tutaj? Truskawkę, winogron, tak, cytrynka, ananas i motylek. Ta też, jak dobrze widzieliście, nic nam nie dała. To lecimy jeszcze na następną, przepraszam. To nie jest jeszcze ostatnia. Śliwka, motylek, słońce, arbuz i kwiatek. Tutaj mamy winogron, cytrynka, truskawka, bananek i ananas. Jak widzicie, <clears throat> przepraszam, jak widzicie, ta też nam nic nie dała. Czyli lecimy, może jeszcze z 15 zdrapek nam zostało, nasze koledzy. To mam nadzieję, że jeszcze coś tam nam się skubnie. Tutaj co mamy? Truskawkę, kwiatek, śliwkę, słońce i banana. Ananas, biedronka, winogron, motylek i awokado, tak, awokado, ok. Ok, tutaj też nic nie mamy, moi drodzy. Następną poproszę, tak.
Na następną zaczyna się przez banana, awokado, słońce, cytrynka i arbuz. Ok. Później mamy biedronkę, ananas, kwiatek, śliwkę i motylek. Tutaj też nic nie mamy, moi drodzy. I lecimy. Lecimy, lecimy. O, mamy naszą siódemkę ulubioną. Super, super. O, a, widzicie, możemy mieć dwie siódemki. Okej, okej, super, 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 super. To czyli może nawet trzy. 7, 7, 7, tak, nie? Kwiatek i kończymy przez śliwkę. Okej, co się chowa przez siódemki tutaj? Dyszka i dyszka. 20 zł za tą zdrapkę. Bardzo dobrze. 20 zł to już nasza <laughs> najlepsza zdrapka w tej sesji. Okej. Lecimy na następną. O, okej, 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 okej. Jeszcze okej. Nie, będą same siódemki. Będą same siódemki, moi koledzy. Nie, nie, nie. Nie, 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 niemożliwe. Niemożliwe, nigdy tego nie widziałem. Same siódemki. Same siódemki. Mam nadzieję, że nie będzie tylko 5 zł pod spodem. O kurde. Ale ładnie patrzysz na takie ładne widoki, nie? Dobra, patrzymy. Piątka, piątka, no tak, no tak. To było do wiedzenia, no tak, no na pewno, ale to dosyć ładnie wyglądało. Ładnie, ładnie wyglądało. Dobra, to będzie ile? 50 zł, tak? Ale pięknie to wyglądało. Tak, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 50 zł za tą zdrapkę. Nie no, bardzo, bardzo, bardzo ładna zdrapka do zobaczenia. Ale to wychodzi tylko na piątki, ale następna. Mam nadzieję, że będziemy więcej mieli takich, ale tutaj 0, 0, 0, 0, ok? Ale super. Następna poproszę. Motylek, awokado, cytrynka, arbuz, słońce. Później ananas, biedronka, winogron, kwiatek i truskawka. Dobra, na tej nic nie ma, nie była aż taka grzeczna jak poprzednio. Nie wiem, czy tak dobrze powiedziałem, ale jak wam mówiłem, mój akcent jest taki jak jest, ale jakoś się porozumiemy, nie? Cytrynka, motylek, śliwka. Truskawka i słoneczko. Okej, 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 okej. Arbuz, awokado, biedronka, ananas i winogron. Nic tutaj nie będzie. Lecimy na następną. Pyk. Okej. Op, odwrotnie. To tutaj będzie kwiatek, słońce, truskawka, cytrynka, motylek, Robak? <laughs> Biedronka. Żartuję z wami. Winogron. Tutaj było ananas i tutaj na końcu śliwka. Ok, nic tutaj nam nie dadzą. Następną poproszę. Cytrynka, ananas, banan, arbuz, truskawka, motylek, biedronka, słońce, śliwka i awokado. Ok, nic tutaj też nie będzie. Czyli możemy lecieć dalej. Tyk. Co tutaj będzie? Motylek, truskawka, ananas, biedronka i kwiatek. Tutaj będzie cytrynka, banan, arbuz, siódemka. Ok, mamy siódemkę i tutaj słońce. I przed siódemką będzie 5 zł. Ok. Zapłacone za zdrapkę i możemy lecieć dalej. Let's go. Tutaj mamy winogron, truskawkę, cytrynkę, motylek i mamy naszą ulubioną siódemkę, co zobaczymy później. Ananas, śliwka, kwiatek, banan i słońce. Coś się tutaj chowa. I jeszcze raz 5 zł, ale będzie ok. 5 zł to zdrapka za darmo, jak się mówi, i bardzo dobrze tak. Nawet jeśli cały czas możemy więcej, ale dobra, cóż. Następna. Cytrynka, motylek, słońce, ananas i banan. Winogron, śliwka, truskawka, biedronka i arbuz. Ok, tutaj nic nie będzie. Czyli możemy lecieć dalej. Ile nam tutaj zostało jeszcze? Jeszcze 5 zdrapek, moje koledzy. Czyli ta jest ostatnia z 5, co zostały. Kwiatek, ananas, truskawka, biedronka i motylek. Później mamy winogron, słońce, śliwkę, banana i awokado. Ok, nic tutaj nie będzie. To możemy lecieć dalej, koledzy. Tak. Ananas, banan, kwiatek, cytrynka i biedronka. Później mamy naszą ulubioną siódemkę. Let's go. Naszą ulubioną siódemkę. Let's go. I winogron i awokado. Ok, co tutaj się chowa? Piątka i piątka. Co wychodzi na dyszka? 10 zł za tą zdrapkę. Ok, lecimy na następną.
Tutaj się chowa banan. O, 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 widać nas tą siódemkę, przepraszam, ale widziałem ją, okej. Awokado, arbuz i nasza ulubiona siódemka. Później biedronka, ananas, słońce, cytrynka, kwiatek i truskawka, co się nam chowa tutaj. I jeszcze raz 5 zł. Okej, 5 zł za tą zdrapkę. Lecimy dalej, już dużo nie zostało. Jeszcze 3. O, banan, winogron, biedronka, awokado i śliwka. Później mamy motylek, cytrynkę, słońce, kwiatek i na końcu się chowa co? Nie widzę, nie widzę. Truskawka, tak, okej. To tutaj też nic nie będzie, okej. Przedostatnia, moi koledzy, mam nadzieję, że jeszcze czas nam wypadnie. Nasza ulubiona cyferka, tak. Ananas, słońce, winogron, arbuz i śliwka. Tutaj mamy kwiatek, motylek, banana, banana, cytrynka i truskawka. Okej, to nie na nas. To jeszcze nie na nas. O, to było ostatni. Przepraszam Was bardzo, myślałem, że jeszcze nam jedno zostało, ale to było ostatnie. To mam nadzieję, że Wam się podobało ten wideo. Było dosyć fajnie i ja Wam mówię do jutra na nowy karnet. I no, nie zapomnijcie lajka, komentu i ja Wam mówię do jutra. Ciao, ciao, bye, bye.